Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Wczoraj na całym świecie, we wszystkich krajach, <laughs> oprócz Rosji i Białorusi, no i takich krajów jak Północna Korea i tak dalej, rosyjscy obywatele, ale tak naprawdę nie wszyscy oni obywatele Rosji, kiedyś byli obywatelami Rosji, wyszedli na ulicę ze słowami, że jakby oni przeciwko Putinowi i tak dalej. I w komentarzach i w ogóle na całym świecie <laughs> ludzie jakby teraz jest podzielony. I w tej ilość ludzi i do pierwszych i do drugich nie liczymy tam w ogóle Rosjaninów, którzy no oczywiście oni przeciwko takim ludziom jak ja, bo oni jakby nie mogą w ogóle zrozumieć, a dlaczego jesteśmy przeciwko Putinowi. A tacy ludzie, pierwsi ludzie to ludzie, którzy wyszedli, no i w ogóle po prostu przeciwko Putinowi, a drugi, którzy mówią, a dlaczego wy to robicie? Powinni wyjeżdżać do Moskwy i w Moskwie to robić. No oczywiście jakby można to zrobić, przyjechać, zrobić taki jeden, taki nie wiem, można nawet najmocniejszy taki zrobić ten meeting, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, jakby wszyscy ludzie mogą wyjść jakby do ulicy, ale to będzie taka akcja jednorazowa i będzie chyba jak w Białorusi, okej, będzie bardzo dużo ludzi i tak dalej, ale tylko jeden raz i wszyscy potem do więzienia. No i dalej nikt nie będzie miał szansy w ogóle wychodzić na spacer, na taki spacer, no i w ogóle mieć wolne życie. Wszyscy po prostu będą w więzieniu i tyle. Co to jest? Ale bardzo dużo ludzi mówią, że nie ma sensu wychodzić na ulicę, jak to na przykład tam w Berlinie była najmocniejsza taka akcja, że tam bardzo dużo ludzi wyszedło rosyjskich i Ukraińcy w ogóle nie jest zadowoleni z tego. Jakby po co wychodzić w ogóle? Dlaczego wy to robicie? I tak dalej. Ale okej, to tam nie ma żadnych pytań, bo oni po prostu myślą, że wszyscy Rosjanie powinni wyjechać ze wszystkich krajów, wyjechać do Rosji, w Rosji wyjść do ulicy i tam zostać zabity i wszyscy Ukraińcy będą zadowoleni. Zazwyczaj oni w taki sposób mówią, że lepszy jakby Rosjanin to ten, który jakby zmarł. Rozumiem, w ogóle nie ma tutaj jakby żadnych pytań dla nich, ale kiedy oni nie mogą zrozumieć, a dlaczego nie wychodzicie na ulicę w Moskwie, tak samo pytam ich, a dlaczego oni teraz nie chcą wychodzić na ulicę przeciwko TCK, to takie te biuro poborowego, którzy na ulicy po prostu trzymają mężczyzn i wysyłają do wojny, bo oni w ogóle nie są zadowoleni z tego. I jakby kiedy pytasz ich o to, oni oczywiście w ogóle chcą ciebie zabić za to pytanie. No dobra, tutaj jakby nie chodzi o Ukraińcach, wiem, że to bardzo jakby ciężko, w ogóle ja nie wiem, co oni teraz myślą, bo no, ich kraj został zaatakowany, rodzice, być może jakiś z rodziny ktoś został zabity przez mój kraj i oni mają jakby sens, oni mają rację w ogóle i oni mają jakby, mogą w taki sposób rozmawiać. Okej, dobra, tutaj nie o tym chodzi. Chodzi o to, że teraz <laughs> ja tak naprawdę w ogóle nie wiem i nie chcę nawet śledzić, jakby patrzeć na to, co dzisiaj robi nasze opozycja, jakby opozycja rosyjska, bo oni teraz walczą przeciwko samym siebie, bo mamy tam około 6-7 osób, takich mocnych, taki jak tam, nie wiem, Ilja Jaszyn i tak samo Julia Nawalna i te przyjacióły Nawalnego, te FBK i wszyscy oni, Chodorkowski tak samo i jakby mamy tam kilka ludzi i oni teraz <laughs> mają wszyscy inne poglądy. Na przykład ja uważam za to, że Rosja powinna w ogóle być mała, takie obwody, które naprawdę jakby tam od dawna już rosyjskie, z tego powodu, że ludzie mówią tam po rosyjsku i tam nie ma żadnej republicy, jeszcze coś. A republicy i inne obwody, które zostali zajęte, na przykład jak moja republika w ogóle została jakby też okupowana tam ile tam 1000 lat temu lub tam nie wiem, i przez Rosjan. I oczywiście oni powinni zostać wolni i oni sami powinni zdecydować, chcą oni być z Rosją lub tam jakieś, nie wiem, Zasady życia w ogóle w Rosji, zostać w Rosji, zrobić takie zasady, że na przykład język tatarski w Republice Tatarstan powinny wszyscy jakby znać, jeśli oni chcą tam mieszkać na przykład. Lub coś podobnego, żeby, no, jak te republicy chcą żyć dalej, w taki sposób oni powinny jakby zdecydować, żeby był ten referendum w środku, taki niezależny, nie wiem, niepodległy, jak to poprawnie powiedzieć, taki bez żadnego wpływu prorosyjskich służb albo jeszcze coś, po prostu, żeby ludzie mogli naprawdę sami wybrać w ogóle, chcą oni dalej mieszkać jakby na tych terenach jako na rosyjskich, lub oni chcą mieszkać osobiście, jakby po prostu, żeby kawałek tam mojej republice to był w ogóle osobisty kraj i tyle. I z tego powodu niektórzy opozycji, niektórzy chcą, żeby tak było, a niektórzy uważają, że nie. Powinny my jakby, żeby tego Putina nie było, walczyć z tym Putinem i potem powinny po prostu jakby robić demokratę w Rosji. I tyle. Ale żeby wszyscy tereny zostali zajęte jak i teraz. Na przykład ten Królewiec był rosyjski, jako Kaliningrad. Ten, nie wiem, tam zajęte terytorium Finlandii, żeby oni też, bo mamy ich, i żeby oni też zostali z Rosją. Tam Wyspy Kurilskie też, żeby oni też byli nie japońskie, a rosyjskie. Ale Japończycy, oni uważają ich za japońskie, te wyspy. I <laughs> jaka to demokratia, kiedy oni mówią takie rzeczy? I dla mnie to bardzo dziwne. I ja z tym, no jakby w ogóle, ja nie mogę po prostu jakby wspierać ludzi i te jakby główne opozycje, te jak to, twarzy, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, tych człowieków, którzy mówią dzisiaj, że oni przeciwko Putinowi, ale tak, być może oni chcą dalej być to jakby przyjaciółmi z Unii Europejskiej i chcą jakby być w Unii Europejskiej, ale wszyscy tylko oni mówią, że Krym... Tutaj jeszcze chodzi o to, że powinny zapytać Julię Nawalną, ona chce w ogóle, żeby Krym był ukraiński czy nie, bo oni nie chcą oddać, oni chcą referendum zrobić. Jakby też dziwne, dziwne trochę. No i z tego powodu wszyscy oni walczą przeciwko siebie. Putin po prostu i cała Rosja, która popiera Putina, oni po prostu patrzą w taki sposób, że o, patrzcie, jakby nasi wrogowie walczą sami z sobą i no, super, super, tak i trzeba. I z tego powodu dzisiaj to, że Rosjanie po prostu wyszedli na spacer taki, Okej, wszyscy patrzą jakby z, no na przykład 3 miliona, jakby, oj, przepraszam, miliona, 300 tysięcy ludzi jakby z oficjalnych danych mieszkają w Warszawie. No, jak ktoś tam napisał, że 300 tysięcy ludzi. Wyszedła, nie wiem, tam przynajmniej 100. Ja w ogóle nie wyszedłem, bo jak powiedziałem wcześniej, dla mnie Rosja to taki kraj, którego w ogóle nie ma na mapie. Dla mnie tam woda i błoto i tyle. Jakby po co mnie wychodzić? Wszyscy wiedzą, że ja przeciwko w ogóle wszystkiemu temu, że co tam ten Putin robi i ja mam kilka kanałów, gdzie mówię, jakby, nie wiem, głośniejszy niż ja wyjdę na ulicę, bo ja w taki sposób to, co chciał powiedzieć, już powiedziałem za te 2 или tam 3 lata, no 2 chyba. I ja teraz w ogóle nie mam pojęcia, po co teraz wychodzić, bo ludzi, którzy jest dzisiaj, no na przykład ja jestem takim, no, mam takie opozycyjne poglądy. Ja przeciwko Putinowi, dla mnie demokratia to jakby lepiej, żeby to w Rosji było niż to, co teraz tam w tym kraju, ale takie same poglądy jakby mają jeszcze bardzo dużo ludzi, a kto jest głównym naszych poglądów, kto będzie jakby nas mówić od nas, jakby od takich ludzi, jakieś deputowani, jakieś, nie wiem, w Unii Europejskiej lub jeszcze gdzieś. Powinien być jakby, no tam nie wiem, jakiś człowiek, żeby on mówił, że patrzcie, вот ja i tak samo jeszcze tam 3 miliony Rosjan wyjechali z Rosji i oni mówią teraz przeciwko Putinowi i ja jestem tym człowiekiem, który jakby, no, po rosyjsku to jakby przedstawiciel. I tyle. Wow, patrzcie. <laughs> No i to tak jakby tak dziwne, że nie mamy teraz takich ludzi. Te ludzie walczą przeciwko siebie. I bardzo dużo ludzi mówią, że mamy takiego Cziczwarkin, to taki człowiek, który pracował w Rosji, robił bardzo duży biznes na początku, tam w końcu 90. lat i w początku 2000. <laughs> I za to, że on bardzo miał duże zarobki, legalne, a Putin po prostu jakby chciał wrzucić go do więzienia, ale po pierwsze poprosił tam czy te coś tam 15%, żeby on płacił państwu, potem 20%, potem 30% i potem zapytał więcej z jego zarobków, ale tak naprawdę to nie było legalne. No i on powiedział, że on nie będzie tego robił. Potem doszło do tej królowej Wielkiej Brytanii, ona rozmawiała na ten temat z Putinem, kiedy przyjeżdżała do Rosji. No i potem Putin powiedział, że on może wyjechać do Londynu, no lub on pójdzie do więzienia. I tak zrobili oni, on wyjechał do Londynu i teraz on nie jest zadowolony z tego, chociaż on ma tam jakiś bardzo mocny biznes alkoholowy związany z winą, maksymalnie drogim i no normalnie on sobie żyje, bardzo dużo pieniędzy ma, po prostu na zwykłym biznesu, jakby nic on tam nie skradał, po prostu pracuje normalnie i tyle. Ale on powiedział, on też był jakby teraz w taką mocną opozycję, ale nawet on powiedział, że ja nie będę teraz w ogóle w tej opozycji rosyjskiej, bo oni nie walczą przeciwko Putinowi, oni walczą przeciwko samym siebie. I tyle. I ja też tak uważam, że dzisiaj w ogóle nikt nie chce walczyć po nasze jak to, poglądy, po to, dlaczego jesteśmy w ogóle tu wszyscy w Unii Europejskiej, żeby walczyć przeciwko temu Putinowi, chociaż w taki sposób dystansowy, ale nawet tego nie robią i tego nie robią, i dlaczego w ogóle oni walczą przeciwko siebie? Nie z tego powodu, nie tylko z tego powodu, że mają inne poglądy, na przykład tam ktoś chce, żeby Rosja była, no, jakby rozdzieliła się jak Związek Radziecki na takie małe, małe, małe takie kraje, a niektórzy nie chcą tego. A tak samo jeszcze, że okazało się, że u Nawalnego, ten jego zespół i Julia Nawalna teraz, ich zespół ten FBK, oni, co oni robili? Tam dwa człowieka wcześniej w Rosji, oni oszukali bardzo dużo Rosjan na pieniędzy, bo oni tam mieli jakiś bank czy coś takiego i oni oszukali na pieniądze bardzo dużo ludzi, Rosjan, i te ludzi po prostu zostali oszukani i nie mieli pieniędzy, nie mogli wrócić swoich pieniędzy i z tego powodu jakby oni mieli sądy, coś jeszcze, a te dwa człowieka potem te pieniądze oni wysyłali do tego zespołu Nawalnego.
Po tym. I mówili, że oni jest przeciwko Putinowi i tak samo jakby oni, wiecie co, obilili, nie wiem, jak się to po polsku powiedzieć, jakby jesteśmy po stronie opozycji, jesteśmy jakby wszyscy razem. No i te pieniądze mieli jako donata takiego, jako podarowizna, oni mieli od tych ludzi. No, w sensie, że ta podarowizna była dla zespołu Nawalnego. I oni mówili, patrzcie, jak nam pomagają, ile pieniędzy wydali. No i jakiś tam, na przykład mamy Maksim Katz, to taki też opozycjonista, nie wiem, opozycjoner. On powiedział, że no patrzcie, co oni robią, z kim oni współpracują. Po pierwsze szukali ludzi, a po drugie tymi pieniądzami walczą przeciwko Putinowi. Jakby normalne to czy nie? No i on zrobił taki duży ten film i tyle. Po tym mamy jeszcze jednego Chodorkowski. On ma jednego najlepszego przyjacióła, który w ogóle ten zespół Nawalnego chciał zabić rękami Polaków. <laughs> On po prostu zapłacił pieniądze Polakom, dwóm lub tam jakiejś firmie, która mają takich Polaków, którzy chcą, mogą za pieniądze zabić kogo chcesz. I oni wyjechali do tam Berlinu, potem do Hiszpanii, no gdzieś tam kogoś trzeba było zabić. No i oni, ten zespół Nawalny, wszyscy dowody pokazali, że to naprawdę oni, potem tych Polaków tutaj w Warszawie lub gdzieś w Polsce znalazli służby tam ABW lub ktoś jeszcze, no i ich wrzucili do więzienia. I jakby patrzcie, jeden przeciwko drugiego, kogoś on tam kupuje, żeby zabić inny. Jakby oni teraz chcą wszyscy innego, jakby w przyszłości innej Rosji, żeby była Rosja jedna, drugi chcą, żeby była druga, trzeci chcą, żeby ona była trzecia, w trzeci sposób rozwijały się, ale oni <laughs> zaczynają dzielić tę Rosję, ten, wiecie, ten tron, ten stół Putinowa, <laughs> krzesło Putinowa, kiedy jeszcze Putin żyje. Jakby oni już wymyślili, że oni jest teraz już prezydentami Rosji i wszyscy oni jakby wiedzą, że jeszcze kilka lat i Putin już jakby, no, coś z nim będzie. I powinny jakby nowy prezydenta mieć w Rosji. I oni uważają za to, że no ten reżim putinowski już zginie i będzie jakby prawdziwa demokracja. Ale oni chcą być pierwszymi, kto będzie w tej demokracji kierować.
Wszyscy oni chcą tego, bo oni wszyscy teraz w emigracji i oni walczą z tego powodu przeciwko siebie, żeby jakby tak naprawdę oni nic nie jest lepiej niż Putin. <laughs> I dla mnie to po prostu, no ja jestem w szoku. I dzisiaj jakby wychodzić na ulicę po prostu w Unii Europejskiej z tego powodu, że jesteśmy przeciwko Putinowi. No oczywiście jesteśmy przeciwko Putinowi, no wszyscy wiedzą o tym. Tutaj nie chodzi o to, że no okej, w Germanii gdzieś tam można tam 3 miliony Rosjan i no bardzo dużo, tam 1 milion chyba za poglądy Putinowe mają takie, bo oni mówią, jesteśmy w ogóle tu bardzo jesteśmy w Germanii, w tych Niemcach i w ogóle tutaj wszystko źle, źle, a kiedy pytasz, a dlaczego nie chcesz wrócić do Rosji? No już długo tu mieszkamy, po co wracać, po co? I jakby, no, to taki oni mają te, no, taki sens u nich. I dla mnie to bardzo dziwne, ale ja nie wiem. Te ludzie, okej, oni nie chcą jakby mieszkać w Unii Europejskiej, ale mieszkają, a oni nie przeciwko Putinowi, ale no bardzo dużo ludzi, jeśli wyjechali z Rosji, to oczywiście oni nie chcą mieszkać w Rosji, nawet te, którzy popierają Putina. No to oczywiście wychodzić na ulicę, żeby pokazać to jeszcze raz? Nie wiem. Jakby... No okej, można to zrobić, kiedy masz... Jeśli by na przykład wszyscy te opozycjonisty, którzy teraz walczą przeciwko siebie, jeśli by oni wszyscy byli razem, to można byłoby coś mocnego zrobić, ale oni teraz tego nie robią. I oni nie chcą tego robić. Oni mówią, że nie chcą, ale nie. I dla mnie to dziwne. I wychodzić na ulicę teraz z jakiejś z nim opozycji, na przykład Ilja Jaszyn, Julia Nawalna i jeszcze jedna opozycjonistka, oni wyszedli w Berlinie. I teraz jeśli jesteś z nimi razem, to jakby automatycznie ty jest przeciwko innym opozycjonistom. I potem te opozycjonisty mówią, że patrzcie, Julia Nawalna i ich zespół po prostu gdzieś tam skradli pieniędzy od Rosjan i tymi pieniędzmi teraz walczą przeciwko Putinowi, ale oni ich skradli i ludzie, którzy wyszedli razem z nimi w Berlinie, to oni popierają takie działania. A ludzie po prostu wyszedli przeciwko Putinowi. Oni nie popierają działania takie, żeby, no, które związane z tym zespołem. Więc tam taka masakra, wiecie, że teraz po prostu opozycji rosyjskiej po prostu nie ma normalnej. Jakby nie możesz w ogóle Jakby patrzysz na jednego, on coś zrobił. Patrzysz na drugiego, on kogoś chciał zabić za opozycję. Trzeci skradał pieniędzy, czwarty coś jeszcze zrobił. Więc dzisiaj w ogóle nie ma nic, że no jakby nie mamy nikogo, kto mógłby mówić naszy, nie wiem, za nas, za zwykłych Rosjan na arenę międzynarodową. Więc międzynarodowej. Takie wiadomości na dzisiaj. No, wyszedli bardzo dużo ludzi we wszystkich krajach, na całym świecie. Rosjanie wyszedli do ulicy, na ulicy i zaczęli jakby tam mówić, że jesteśmy przeciwko i tak dalej. No dobra, pokazali jeszcze raz, że jesteśmy tu, ale co z tego? No dobra. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. No i do widzenia. Pa!